Stop. Siemanko.
Siemanko.
Jest kolejny odcinek.
Nagrywam kolejny odcinek.
Yo.
<laughs> Jo. Mamy nowego kamerzystę, to trochę droższy był, ale
Ale czego się nie robi dla widzów?
2 złote już kosztował. No, ale no, więc dzisiaj gramy <laughs> w buldożera.
Pokaż go, Julek. Julek, pokaż go.
Pokaż go tam. Bardzo, bardzo, bardzo ładny. <laughs> No.
No i...
I ja szczerze wątpię, żebyśmy coś zrobili.
Ale i tak jest lepszy niż ten odcinek, który wrzuciliśmy ostatnio.
No, lepszy jest niż 1,5, więc
Dobra, obczajcie go na dole.
idziemy.
I chodźcie z nami.
Chodź.
Dobra, zostaw to.
Ale może być.
Także...
Będziemy... Easy. Dwie próby. Co po głośniki idziemy, no patrz mi tutaj.
Dobra.
Musisz...
A ja ci będę mówił.
Nie da się bardziej.
Jak to nie da się?
Nie, to się... Ja <laughs> zjebałem.
Musisz przytrzymać.
Tak.
<laughs>
Dobra, dobrze, spokojnie.
Spokojnie. Jeszcze dwie próby.
Jeszcze.
Dobra. To chyba trafisz, nie? Ostatnia próba, tak?
Jest, nie? I teraz jest najciężej.
No jest. Ale to nie ma szans, żebym ci powiedział.
Dawaj, dawaj.
Nie ma szans. Stop.
Ale było tak, tak było, tak było, tak.
Było close, było close. Jeszcze raz. I to samo, tak? Stop. Stop.
Easy. Easy, da się.
Da się.
Ej, to po 300 teraz lecimy. Po 300.
Słuchajcie, easy, tak?
Nie wierzyłem.
Nie wierzyłem, buldożer, a oryginałka, manta, głosniki komputerowe.
Ja pierdolę.
100 lajków i giveaway będzie.
<laughs> 100 lajków i będzie giveaway.
Giveaway.
Ja
Ale idealnie.
Ale kurwa.
Dobra, także my teraz idziemy do kibla sobie zwalić,
Z czystego cebulactwa też wam dam lajka.
Rozmienić.
nie? I widzimy się później.
No, czekaj, no.
Siemanko.
No, siemanko.
Widzicie, po naszym dobrej passie
No, Jak wygraliśmy, to dali, że nieczynne.
awaria urządzenia, no.
No.
Bo nie mieliśmy prawa wygrać, wygraliśmy, no i
No. No. Ogólnie stwierdzili, że no stratni są.
został stratni, no i
A chyba nie, nikt nie wygrał. Nie, dodali kilka, nie? Nie było tego, nie było tego.
dodali kilka główien, na pewno nie było tego słoneczka i nie było tego.
Nie, w większości nie było. Kostki zostały. Dobra, my idziemy rozmienić hajs.
No my idziemy, widzimy się i...
Zaraz się widzimy. A kamerę, nie?
Tak, to tak.
Tak, ja to muszę wyczuć, nie?
Stop. Za późno, za późno, za późno, za późno.
Aj, nie.
Za późno.
Jeszcze raz, czy jak?
Idź w trzy stówy.
Teraz ty dawaj.
Nie, nie, bo ja nie czuję tego głośnego.
Dawaj.
Bo to mi dziwnie.
To mogę ci zrobić.
A do stówy, do 300?
Nie, lepiej kamera.
Kamera. Jak to długo schodzi w ogóle.
Chcesz?
Nie, dawaj.
No zrobisz to.
Dobra.
Tylko tutaj ci zrobię, nie?
Trzeba to trzymać, nie?
No trzymaj, trzymaj, trzymaj.
To jest strasznie trudne.
I musisz na poziomie oczu to mieć. Tutaj nie ma za dużego opóźnienia. Nie.
Dużo ci brakło.
No. Jeszcze raz?
To jest możliwe, ludzie. Spokojnie, to...
To się da zrobić.
Ale to jest do wygrania jeszcze. To jest do wygrania, trzeba iść jeszcze po hajs.
Jeszcze raz?
Albo no dawaj 2 złote jeszcze mamy.
No nie wiem. O, bonusowe.
Bonusowe, łapeczki w górę, subskrypcja, miły komentarzyk. Dobra. Mamy jeszcze jedną złotę? Dobra. I to zostawmy.
Ostatnie.
A stresik jest.
No jest. O Jezus Maria, co to było?
A. Dobra, no.
Także, jeżeli spodobał wam się ten odcinek, zostawcie lajka, już to mówiłem. Powtarzam się, już tak się...
Like. Spokojnie, <laughs> spokojnie, spokojnie.
Spokojnie, spokojnie.
No, było blisko do kamery.
Było blisko, następnym razem spodziewajcie się, pokaż.
Tamtego, tam jest, tam jest.
Pokaż.
Top up.
Top up, to jest...
Tam, top up. O tak, właśnie to.
No, dokładnie to.
I no, i to takie, no to tyle, nie?
Jeżeli wam, no, spodobał się łapka w górę, subskrypcja, miły komentarzyk bez hejtu.
No to łapka w górę to będzie tyle prób. No i dajcie, polećcie znajomym.
Coś tam, on coś tam robi. Polecę znajomym.
To do widzenia.
Do widzenia.